Magda Umer nie żyje. Informacje podali bliscy artystki. Swoją sceniczną karierę zaczynała pod koniec lat 60., występując w studenckich kabaretach, m.in. w warszawskiej Stodole. Przełom przyszedł w 1969 roku, gdy po udanym występie na zimowej giełdzie piosenki z utworem Jeśli myślisz, że ja cię nie kocham, to się mylisz, zakwalifikowała się do konkursu debiutów podczas 7. Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu. Jej interpretacja piosenki Jedź na urlop, Romeo została tam nagrodzona wyróżnieniem. Niedługo później odniosła kolejne sukcesy, wygrywając Festiwal Artystyczny Młodzieży Akademickiej dzięki utworowi Jestem cała w twoich rękach. Rok 1970 przyniósł jej zwycięstwo na Famie z piosenką Koncert jesienny na dwa świerszcze i wiatr w kominie, a kompozycja ta została także doceniona rok później podczas 9. edycji Opolskiego Festiwalu. W 1972 roku ponownie zaprezentowała się w Opolu, wykonując utwór O niebieskim pachnącym groszku. Początkowo planowany duet z Andrzejem Nardellim nie doszedł jednak do skutku z powodu jego nagłej śmierci tuż przed finałem wydarzenia. Artystka była również współautorką scenariusza koncertu Polska Poezja Śpiewana, prezentowanego podczas 12 stycznia 2013 roku KFPP w Opolu. W kolejnych latach regularnie wracała na opolską scenę. W 1977 roku wystąpiła w koncercie Nastroje, Nastroje z piosenką Widzisz, Mały, a w 1984 roku zaprezentowała utwory Szpetni czterdziestoletni oraz Kiedy mnie już nie będzie podczas kabaretonu na 21 KFPP. W 1997 roku stanęła po drugiej stronie sceny, reżyserując koncert Zielono mi, hołd dla Agnieszki Osieckiej, przygotowany w ramach 34. Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu.